Na zakończenie jesieni dwutysięcznego roku polscy piłkarze wyznaczyli sobie spotkanie towarzyskie z drużyną Islandii. Jerzy Engel raz jeszcze zebrał swoich piłkarzy, których zachęcał do tego, by także w meczu z drużyną islandzką zaprezentować pełnię swoich możliwości. Oto ustawienie polskich piłkarzy w tym spotkaniu, które oglądało około pięciu tysięcy widzów, mimo przenikliwego zimna na stadionie Wojska Polskiego w Warszawie. Oczywiście polscy piłkarze także w tym spotkaniu posiadali inicjatywę. Emanuel Olisadebe w oglądanej sytuacji powstrzymany został przez obrońców drużyny gości, a to już groźna akcja biało-czerwonych. Kryszałowicz, świetna interwencja bramkarza Arasona ratuje przyjezdnych. To Tomasz Frankowski, który otrzymał swoją szansę po dobrych występach w polskiej ekstraklasie. Im bliżej końca meczu, tym bardziej zdecydowane ataki polskich piłkarzy i oto w sześćdziesiątej pierwszej minucie arbiter dyktuje za zagranie piłki ręką rzut karny dla naszej drużyny i piłkę ustawi sobie jedenaście metrów od bramki Tomasz Frankowski. Jeszcze raz ta sytuacja, nie było tutaj najmniejszych wątpliwości co do słuszności decyzji sędziego. Tomasz Frankowski, bramka dla biało-czerwonych. Jak się później okazało, był to jedyny gol strzelony w tym spotkaniu. A zatem miłym akordem kończymy rok dwutysięczny, pokonując w towarzyskim spotkaniu drużynę Islandii, która gwoli prawdy miała także szansę na to, by strzelić jeszcze bramkę w tym meczu, ale wynik nie uległ już zmianie.